I witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z cyklu Mroczne Dni. No i cóż, znajdujemy się w jakimś domu, z tego co widzę. Jesteśmy w nie najlepszej sytuacji, ale w sumie byliśmy w nie najlepszej sytuacji od chyba dwóch odcinków, a może właściwie od samego początku. Ostatnim razem spotkaliśmy nawet jakiegoś zombiaka, który troszkę nas uszkodził, nie za dużo, ale jednak zawsze to coś w dodatku. Mamy właśnie. Mamy modyfikatory wynikające z obrażeń i z samego głodu. Nie mamy na szczęście, nie mamy w ogóle na nieszczęście żadnego pożywienia. Mamy dużo różnych rzeczy, takie jak aspiryna, bandaże, kokaina nawet i jakieś środki uspokajające. Niestety nie zaspokoi to naszego głodu. Pytanie, co się z nami stanie, co się stanie z naszą bohaterką Madelyn, tego nie wiem jeszcze. Zobaczymy, co nam przyjdzie. Co nam przyjdzie w tym odcinku tak naprawdę. No i cóż, trzeba to będzie zaakceptować prawdopodobnie. Ja może sprawdzę, co my tutaj mamy w swoim najbliższym otoczeniu. Papierosy. No cóż, papierosy sprawdzimy. Być może odrobinę złagodzą nam głód, jeżeli w ogóle jest coś takiego możliwe tutaj. Tak jest, podnosimy papierosy i sprawdźmy, co my tutaj, gdzie one są w ogóle. Tu. Papierosy, papierosy są. Zaraz zobaczymy. Są pod zakładką medycyna, leki i inne tego typu świństwa. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Redukuje apetyt. No właśnie. Tylko że są wysoce, wysoce, wysoce uzależniające. Właśnie, zabrakło mi tego słowa. I szkodliwe dla zdrowia. To oczywiście wszyscy wiemy, ale w tym wypadku, no cóż, spróbujemy. I sprawdźmy, czy coś się stało. Tak, i już z tego co widzę, tutaj pod naszym opisem zapalenia papierosa słyszymy od wschodu jakieś huki. To znaczy, że się zombiaki kolejne dobijają do nas. Tak, bo już w ostatnim odcinku właśnie się przebudziły i zamierzają się nam dobrać do tyłka, co nie jest dobrą informacją. W dodatku jest noc, nie widzimy za dużo. Właściwie to prawie nic nie widzimy. I to jest problem. Tutaj mamy okno. Tutaj coś jeszcze leży. Butelka coli, butelka, puszka. Dobra, tutaj są rozwalone drzwi, no właśnie. Te, którymi my weszliśmy. I dalej nic nie widzimy. Ja może sprawdzę, jak będziemy widzieć z zapalniczką. Mamy dwie zapalniczki, więc sobie jedną zużyjemy. Czy coś to dało? Chyba nie.
Niestety nie, ale zobaczymy zaraz. Spróbujemy jeszcze raz. Mam zapalniczki i jeszcze dwa opakowania zapałek, czyli całkiem sporo ognia. No cóż, niestety nie możemy nic... Nie możemy tego użyć tak, jakbym chciał. Możemy jedynie podpalić jakieś przedmioty i myślę, że nie głupim... Ojej, gdzie ja się tutaj podziałem? Może nie głupim wyjściem byłoby podpalenie tych desek, które zostały po drzwiach. Być może powstrzyma to zombiaki. Przy okazji trochę tutaj nam się rozjaśniła sytuacja. I widzę, że nasza Madelyn od razu się uśmiechnęła, jak to zobaczyła. Takie piękne ognisko. No cóż, my teraz jednak musimy stąd uciekać jak najszybciej, bo zaraz zacznie dym się tutaj gromadzić. Sprawdźmy może, czy okno jest otwarte. Jest, bardzo dobrze. I to w sumie tyle. W sumie właściwie wyszło na to, że niepotrzebnie zapalałem nawet te drzwi. Podpalałem. No ale dobra, niech tak będzie. Dobra, mamy następny dom. Co to w ogóle jest pod tym domkiem? Tak patrzę właśnie tutaj, chcę zobaczyć, co to jest. Droga, po prostu droga, tylko że jakaś taka nieco inna, albo po prostu skrzyżowanie. Tak, no to chyba wygląda. Tutaj możemy zdobyć jakieś jedzenie. Właśnie. Dlaczego to pominąłem wcześniej? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale tam będziemy teraz zmierzać. Tylko czy ja mam jeszcze jakąś broń, bo to jest niezwykle istotne. Właśnie, tutaj się palą te drzwi. Niech się palą. O właśnie. Jest zombiak. Jest kolejny zombiak, którego będziemy musieli bić. Dostał. My również dostaliśmy i do tego zwiększył się nam ból i oślepił nas. Dobra, odzyskaliśmy wzrok. Tutaj walka jest trochę skomplikowana, może o tyle, że... O, dobra, zostało z niego miazga. O tyle, że w tym momencie mamy włączony tryb bezpieczny. Teraz już jest lepiej w tym sensie, że nie będzie nam się co chwilę walka zacinała. Nie będzie pojawiał się komunikat, że mamy tryb bezpieczny i tak dalej, i tak dalej. Dobra, sprawdźmy, co zostało z tego zombiaka. W tej krwi. Pieniądze. Czy ożwy w mordę. Dobra, pieniędzmi nie będziemy się przejmować. Teraz to chyba najważniejsze, żeby uciec. Tylko ciekawe, czy nam się to uda.
O, nie będzie to proste. Nie będzie to proste, dlatego że mamy tu jeszcze pieska. I co to jest za sznurek? Co to jest w ogóle? Różne przedmioty. Piesek nas ściga, ściga nas wielki, brzydki zombie. I moi drodzy, to chyba będzie koniec. Tak się chyba zakończą losy Madelyn Carter. Tak jest. Tak jest. Zostaliśmy zjedzeni, zmiażdżeni. Albo zmiażdżeni, zjedzeni przez wielkiego zombiaka. Cóż mogę powiedzieć? Jeżeli stworzymy następną postać, być może w tym samym miejscu będzie dalej ciało naszej bohaterki lub być może zamieni się w zombiaka i też będzie ścigać naszego przyszłego bohatera lub bohaterkę. No cóż, zobaczymy. W każdym razie mapa widzę, że się zapisuje trochę długo, ale okej. W każdym razie tak właśnie ta gra wygląda. Nieco się zmieniła od tej starej wersji. Myślę, że na plus, zdecydowanie na plus, chociaż dalej jest dosyć trudno do opanowania, no ale właśnie to mają do siebie te gry właśnie pokroju Cataclysm czy Dwarf Fortress, o które ostatnio też ktoś z Was pytał. Także one są bardzo trudne, ale też przynoszą satysfakcję i zabawę. Także cóż, ja Was bardzo zachęcam do tego, no i być może w przyszłości jeszcze wrócimy, w przyszłości niedługo, myślę, że pojawi się następny odcinek z serii Cataclysm. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.